Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj witam się z Wami z mojego barłogu, bo jestem lekko przeziębiona. <clears throat> Mam jeszcze, przepraszam, <clears throat> mam jeszcze do końca tygodnia zwolnienie. Wczoraj mój mąż ogarnął zakupy, ja tylko prosiłam, weź, powsadzaj mięsa, ryby do zamrażarki, a resztę na balkon, ja to później wypakuję i dzisiaj dopiero wypakowałam i sobie na spokojnie chcę wszystko zrobić. Chciałam Wam tyle rzeczy powiedzieć, ale dzisiaj chyba wszystko idzie w cień, bo muszę Wam powiedzieć jedną ważną rzecz dla mnie, która się wydarzyła. <laughs> No może to nie tak nagle, ale oto nastał dzień, kiedy udało mi się wycofać insulinooporność. Mam dobry wynik insuliny i glukozy w kalkulatorze HOMA. Zeszłam z 3,4 do 2,2 i jestem z siebie, kurde, taka dumna. Słuchajcie, to był taki długi proces i w tym procesie było tyle fuck-upów, które zrobiłam. Pod hasłem fuck up myślę na przykład low carb i keto, bo to były dla mnie bardzo złe pomysły, które pogłębiły moją hipoglikemię. I teraz ja już wiem po prostu, no wiem, kurde, jak to złapać. Już zakumałam, o co chodzi w tej insulinooporności, słuchajcie. To nie jest tak, że po prostu musicie wywrócić wszystko do góry nogami. A to nie jest tak, że musicie zupełnie wszystko zmieniać. Wiecie co, kurde, to jest clue? Co jest clue? Clue to jest zbilansowanie posiłku, ale to jest takie trudne, słuchajcie, i mi się to samej nie udaje, na przykład fita tu, jak sobie próbuję sama coś tam zrobić, nie zawsze mi to dobrze wychodzi, bo ja jeszcze sobie patrzę na mierniku glikemii, który sobie od czasu do czasu zakładam i bardzo często korzystam z przepisów, które kupuję po prostu od dietetyków i później sobie robię takie ściągawki. Więc widzicie, ja też tu trochę pracy wkładam w to wszystko, raczej dużo pracy. Robię sobie takie mikroksiążeczki, tu są na przykład śniadania, więc przypuśćmy, że bajgiel z twarożkiem, burakiem i łososiem to jest akurat coś, co będę miała w tym tygodniu. Bajgiel wysokobiałkowy i to jest coś, co będę piekła, bo tutaj też mam przepis na takie. I to wszystko jest zbilansowane przez dietetyka. Ja nie potrafię tak tego ustawić, żeby było tyle gram tego, tyle gram i tak dalej, więc ja na razie bazuję na czymś, co od kogoś po prostu kupiłam, <clears throat> żeby mi było troszkę łatwiej. To też jest coś dla mojego męża, żeby było trochę prościej, bo ja mu po prostu podaję i proszę go, żeby coś tam zrobił. I nie zwalam na niego takiej odpowiedzialności, o weź teraz mi 20 gram białka, 40 węglowodanów, 10 gram błonnika, coś tam. Tylko po prostu chcę sobie jemu ułatwić i w ten sposób kompiluję sobie posiłki, które również robię dla dziecka i dla męża. Oni jeszcze też inne rzeczy mają <laughs> pod tytułem ciastka, czy inne po prostu posiłki czasem też jedzą. Nie zawsze jest jeden do jednego to, co ja.
Ale tak, udało mi się z insulinoopornością i to jest proces, który trwa, on się nie kończy. Ja nie mogę przestać, w sensie muszę nadal szukać informacji, muszę nadal dbać o siebie. Informacje, które szukam, głównie pochodzą z anglojęzycznych YouTube'ów, bo walczę z hipoglikemią, która jest nadal dosyć mało popularna w Polsce, mało się o tym mówi. To jest tak zwane niedocukrzenie i jeżeli mam niedocukrzenie przez całą noc, w rano czuję się, jakbym miała kaca. A alkoholu to już nie ruszyłam chyba łohoho z 5 czy 6 lat, nie piłam nie wiem czego, wina? A innego to już w ogóle nie pamiętam alkoholu. Jakoś mnie nie ciągnie. Także słuchajcie, jestem siebie dumna. To jest dla mnie ogromna sprawa. W poniedziałek mam jeszcze wizytę u endokrynologa, bo muszę się zaopiekować tematem tarczycy i różnych innych rzeczy. Ale to jest coś po prostu... No to jest dla mnie ogromna rzecz, bo udało mi się zrobić coś bardzo ważnego i udało mi się nie doprowadzić do cukrzycy, jedząc, mając poczucie, że jem zupełnie normalnie i smacznie. Tak, kosztuje mnie to dużo wysiłku. Widzicie, że ja co tydzień rozpisuję plany. Te wszystkie rzeczy, jakie rozpisuję, one mają ileś tam białka, ileś tam tłuszczu i tak dalej. O, to mój ekspres do kawy, przepraszam. No, kończ. Więc to mnie kosztuje dużo pracy. <laughs> Czasem takie dzieci u mnie na kanale się pojawiają. O Boże, jakbyś nie miała planu, to byś już nie wiedziała, co zjeść. No na tym polega planowanie, moi drodzy. Nie każdemu się udaje wycofać chorobę metaboliczną, a mi się to właśnie udało. I mam zamiar kontynuować. Nadal będę szukać przepisów, wiedzy i tak dalej. I następnym moim etapem będzie nauka, jak samej po prostu kompilować w odpowiednich gramaturach posiłki dla siebie. I może kolejne tematy dorzucę, bo bardzo powoli chciałam się wziąć temat za insulinooporności. To wszystko mnie przygniotło, wiecie, i sprawa z Hashimoto, insulinooporność i to i tamto sram to i wszystko było tak, nie wiedziałam w ogóle, za co się wziąć. I wzięłam się po prostu za gotowe przepisy od dietetyków i kupiłam ich różnych trochę i sobie po prostu wybieram śniadania te, obiady te, to na co mam ochotę. Więc zaraz Wam pokażę, co tam jest u mnie, ale jestem strasznie szczęśliwa i cieszę się. To była długa podróż, kilkuletnia i ona będzie nadal trwać i mam kolejne tematy do zrobienia. Ale ja już teraz mam poczucie, że z wszystkim dam radę. Więc i to też jest hajs, bo <laughs> to wszystko kosztuje. Wizyta u lekarza kosztuje, plany dietetyczne kosztują, wizyta u dietetyka kosztuje, więc wydałam na to dużo pieniędzy.
Dużo czasu na to poświęciłam, dużo, dużo słucham, interesuję się tym i powiem Wam tak. Jestem z siebie bardzo zadowolona. Chciałabym też zaadresować groźby, które mam na swoim kanale a propos <laughs> mojego zdrowia. Jeżeli ktoś mi pisze, że dostanę miażdżycy, że dostanę zawału serca z tymi produktami, czy raka, tak, takie rzeczy dostaję, niech sobie od razu stąd idzie, bo momentalnie dostanie bana. Nie mam zamiaru tego słuchać u siebie w swoim miejscu, które ja tworzę. Więc mam poczucie, że robię coś dobrze i powoli będę mogła opiekować się <laughs> kolejnymi tematami, bo zrobiłam w ciągu kilku lat ogromną robotę. Jestem z siebie strasznie dumna. Więc tak, powiem Wam, jestem zadowolona, jest fajnie. A co tam do jedzenia, więc ja Wam pokazuję od kilku lat, co jadam. <laughs> Przeważnie moi najwięksi hejterzy oglądają od początku do końca te filmy, tylko żeby mi napisać, że jestem debilem. No cóż, moje wyniki krwi świadczą, że chyba jednak nie jestem. <laughs> Coś robię dobrze. <coughs> Patrzcie, książka, kurde, ciasteczka mi mąż przyniósł, zaraz wam pokażę. Tak, nadal czasem piekę normalne rzeczy, że tak powiem. Jest ich znacznie mniej. On przyniósł mi książkę o ciasteczkach. Och. Tak, ja to nie jest tak, że się zupełnie z takimi rzeczami pożegnałam. Czasem jem, ale nauczyłam się wybierać pewne rzeczy, słuchajcie. Na przykład powiem wam, że zamiast czekolady mlecznej sięgnę po czekoladę z orzechami. Tak. Czasem robię sobie w airfryerze migdały, na 200 stopni ustawiam na 5-6 minut. Później daję trochę erytrolu i soli. To jest takie fajne, bardzo fajna, chrupiąca przekąska. Czasem jadam chipsy i to jest tak, że biorę sobie do miseczki po prostu garstkę i koniec, tak? Więc to są drobne wybory, które w czasie po prostu tych kilku lat zrobiłam i to nie znaczy, że zrezygnowałam ze wszystkiego. Więc to jest ogromna rzecz w moim życiu, bardzo się cieszę <laughs> i fajnie i kontynuuję, jadę dalej, no coś robię dobrze. A co tam, słuchajcie, wczoraj była środa, miały być kanapki z pieczonym indykiem, ale były za późno zakupy, więc tego nie było, tylko mąż zrobił placki ziemniaczane i rosół, ja jadłam rosół. <coughs> Przepraszam. Byłam tak wczoraj w takiej malignie w łóżku leżałam, że ten rosół naprawdę fajnie mi zrobił i tutaj już <laughs> widzicie, to są takie momenty, że nie patrzyłam, czy ma makaron, czy nie ma makaronu, po prostu na tyle źle się czułam, że mówię, dobra, zjem ten rosół i w ogóle mi glikemii nie podniosło. Ja tego dnia ogólnie nie zjadłam za dużo i pamiętam, jak jem mało, zawsze muszę jeść kolację przez hipoglikemię, więc czasem tak pozwalam sobie na takie rzeczy. Dzisiaj i jutro zaplanowałam to samo, tylko zrobię to trochę później.
Burger śniadaniowy z jajkiem. Burger śniadaniowy to jest bułka wysokobiałkowa, ona jest na bazie sera zrobiona, siemię lniane, ser i coś tam jeszcze. Więc zrobię te burgery niedługo z jajkiem. Na obiad soczyste kotleciki z indyka, placuszki owsiane. W sobotę włoska grzanka, czyli mozzarella i orzechy. Jak nie mam orzechów, daję migdały. Duszona potrawka, tosty z indykiem. Bajgiel z twarożkiem, burakiem i łososiem. To jest coś bardzo fajnego, bo ten bajgiel to jest właśnie to, co Wam mówiłam, wysokobiałkowy. I powiem Wam tak, łosoś cudownie komponuje się z gotowanym burakiem i chrzanem. I to jest jeden właśnie z tych przepisów, który jest bardzo fajny. Więc tutaj też zrobię te bajgle wysokobiałkowe. Chyba nie wiem, czy nie dzisiaj. Jak będę miała siłę, po prostu wstawię, niech to się porobi. Zamrożę sobie, będę miała dorsz plus pęczek plus kapusta kiszona. Kurde, nie widzę kapusty kiszonej. To chyba będzie coś do dokupienia. Ja chyba nie wpisałam na listę kapusty. Mąż mi mówił, że tylko z mojej listy tofu nie było. Ale dobra, to jeszcze będzie do dokupienia. Albo może ogórki kiszone. Grzanki z pesto plus mozzarella. No pesto takie kupione po prostu. O, pesto z rukolą. Fajnie, nie jadłam tego. Może być dobre. Tu muszę uważać, bo mój syn nie może orzechów, a tu chyba jakiś nerkowiec jest. Co masz w środku? Gadaj. Roki, niuniu. Mój pies biega pod stołem przez sen. Dobra, natka, pietruszki, woda, rukola, orzechy nerkowca. Dobra, no to nie jest dla mojego dziecka, to jemu zrobię na przykład grzanki wtedy z mozzarellą. Niuniu! No i tak całą noc. Och, i powiem wam, że nawet kurczę olejki CBD nie pomagają, ale to już są zmiany neurologiczne u psa, który ma powyżej 12 lat. Niuńku! Sen! Nie wiem, no czasem go budzę <clears throat> z tego szaleństwa. Dobra. Co tam jeszcze? Omlet czekoladowy. Tu nie ma czekolady, tylko kakao z tego co widziałam. Makaron plus pomidory plus tuńczyk, fajnie. Jaglanka z orzechami. 100 lat nie jadłam jaglanki, ale to też jaglanki nie widzę. Może jedna siatka gdzieś zniknęła w meandrach. A może ja mam płatki jaglane? Kurde. Jak nie będę miała jaglanki, to zrobię płatki owsiane, bo mam na przykład w tych moich rozpiskach owsiankę tiramisu, albo i co to jest za owsianka tiramisu? Zaraz zobaczmy, co to jest. Płatki owsiane górskie, nasiona chia mam, kawę mam, mleko 0,5 tłuszczu nie mam. Jak ja mam mleko? 3,2 tłuszczu. Może tam mniej po prostu. Erytrol, skyr waniliowy lub naturalny, kakao.
No i takie trochę pseudo tiramisu, ale rzeczywiście może być fajne. I tutaj też mam tą owsiankę tiramisu, więc w razie jakbym nie miała tej jaglanki, to bez problemu sobie to zastąpię. Sałatka po prostu z fetą, szaszłyki plus sos, placuszki cytrynowe z makiem, jednogarnkowy fajitas, czyli kurczak po prostu z warzywkami, krem zielonego groszku, krem pomidorowy plus jogurt, jajecznica. Te wszystkie śniadania, które są, one są dosyć, powiem Wam, spore. <clears throat> Tak wyglądają tylko. Ale one są całkiem, całkiem duże. Strasznie mężowi posmakowało to, co ostatnio robiłam właśnie według jednego z przepisów z rogalem maślanym. Moje dziecko też to bardzo lubi. Ja tego nie mam w rozpisce, ale on chyba to specjalnie kupił, <laughs> więc mogę im spokojnie porobić albo po prostu zastąpię którąś tam kolację czy śniadanie. U nas mało teraz jest owoców, no bo alergia syna też nie pozwala, tylko borówki kupujemy i ze dwa jabłka się pojawiły. Ja też niespecjalnie. Mam dużo bananów mrożonych, to mój mąż sobie zjada i czasem bierze banana. Ja jakoś już, powiem Wam, odzwyczaiłam się, bo starając się jakby uspokoić też wahania cukru i tak dalej, odeszłam od wielu owoców takich słodkich i tak jakoś przestawił mi się smak, że nawet nie mam ochoty. Może jak będzie sezon, to rzeczywiście wrócę do tego. O nie, jest kasza jaglana, ślepoto jedna. Super. No dobra, to będziemy mieli jaglankę. Z tego co pamiętam, to kilka razy trzeba ją przepłukać, żeby nie była gorzka. Trochę ryby, bo mój syn powiedział, że jeszcze chce zawalczyć z rybą, czyli my nie jesteśmy rybni. Ja zawsze mu tłumaczę, że czasem jemy rzeczy, które nam nie smakują, ale są dla nas dobre. I on idąc tym tropem chciał jeszcze powalczyć z tym, żeby zjeść rybkę. Więc ja postaram się jakoś fajnie tą rybkę przygotować. Dorsz plus pęczak plus kapusta kiszona. Może mu zrobię jeszcze takie paluszki z airfryera. No zobaczę. O Jezu, jaka dobra kawa. Masło orzechowe to mam jakąś tam... Ciekawa jestem, jaki skład masz. Bo to nie wyglądasz na 100% masła. 97, dobra, nie ma masakry. Dobra. Mam dosłownie jakąś tam łyżeczkę gdzieś tam pewnie w tych swoich owsiankach czy coś, także też masła się nie zajadam, nie wiem ile. I co? I chyba tyle. Słuchajcie, tu jest 500 zł, w ogóle nie wygląda, co uważam za masakryczne ceny jedzenia. I musimy naprawdę teraz, jeszcze nie wyjęłam cebulę i kilka ziemniaków jeszcze mam, bo wczoraj korzystałam właśnie z placków ziemniaczanych do placków. Więc tu naprawdę jest niewiele, prawda, jedzenia i <laughs> nie ma nic takiego. Więc tak, strasznie, strasznie, strasznie drogo, ale ja jakby wybierając pewne produkty wiem, bo no kurczę, czasem po prostu trzeba zapłacić więcej, ale tu nie ma nic takiego, co? No trochę mój mąż kupił mięsa, które nie było, bo na przykład nie pisałam w rozpisce o podudziach, Tylko łosoś był. Ud też nie było. Polędwiczki z piersi indyka. Dobra, mięso z indyka to było, bo indyk był. I polędwiczki chyba zrobię sobie takie, w Lidlomixie zrobię wędlinę z tego. <clears throat> I co tu? Filety z piersi i tyle. No to nic takiego, no dwa opakowania mięsa nie były po prostu w planie, ale to też będzie takie jedzenie awaryjne, jak oni tam będą chcieli, jak czegoś mi zabraknie, to spoko. Są jakieś buraczki, pomidorków trochę. Słabe były strasznie promki, bo wieczór, więc wiecie, marchewek zawsze go proszę, żeby brał mniej, bo ja nie lubię jedzenia, jak się psuje i te marchewki lubiły mi zostawać gdzieś. A ciekawa jestem, do czego por jest. Pewnie do tego, albo do duszonej potrawki. Nie, raczej do duszonej potrawki jest por. Także dzisiaj sobie umyję powolutku lodówkę, odpocznę jeszcze i wezmę się za te pieczywo, które sobie upiekę, bajgle wysokobiałkowe właśnie na serze. Nigdy tego nie robiłam, ciekawa jestem, jak to wyjdzie. I powiem Wam, jestem z siebie <clears throat> bardzo zadowolona, że podążałam swoją ścieżką w insulinooporności i mam zamiar tak iść dalej i będę się jeszcze konsultować z lekarzem a propos kilku tam tematów. Tak, więc tak, jestem z siebie bardzo dumna. Jestem z siebie dumna i kurczę, to było miałam kilka przykrych momentów i upadków przez ostatnie kilka lat, ale 80% uważam, że mi się udało, a to jest lwia część tego, co właśnie odpowiada za to, że udało mi się po prostu wyjść z tematu insulinooporności i nie mam zamiaru już tam wchodzić. Więc słuchajcie, bez szaleństwa, bez histerii, po prostu wybory żywieniowe i wszystko będzie dobrze i bilans po prostu pokarmowy, tak, bilans i bez wariactw, tak. Cukier to zło, ale można go zastąpić. Polecam erytrol i bardzo proste przepisy, jak macie ochotę na słodkie. Więc ja sobie często coś, jak na słodkie mnie naleci, to erytrol zawsze mam pod ręką i czy to skyr, erytrol, borówki czasem i troszeczkę masła orzechowego, czy właśnie te migdały prażone, tak. Czy ciastko maślane już jest troszkę lepsze niż na przykład cukierek z czekoladą. Więc tutaj słuchajcie, ilość, jakość i wybory, tak, i orzechy, jeżeli coś jem takiego, wiecie, jeżeli bym zjadła, kurczę, nie do końca dobrą rzecz, starałabym się to zbilansować po prostu albo orzechem, albo razem z posiłkiem zjeść słodycz, więc takie rzeczy po prostu mają znaczenie. Także słuchajcie, kończę, jestem z siebie zadowolona, jestem zmęczona, przeziębiona, ale szczęśliwa, więc cieszę się, że wróciłam. Pozdro dla wszystkich hejterów, którzy życzyli mi niechybnej śmierci i <coughs> i zawału, i miażdżycy. Śpieszę poinformować, że ze mną jest wszystko dobrze i idzie ku lepszemu. Także <laughs> pozdro, buziaki, pa.